Wierzba dachowa. Dobrze zrobiona czy źle, któż to wie. Do góry jakieś szesnaście na szesnaście na pewno jest tabelka kalenicowa. Potem jętki. Potem kozły dwadzieścia na osiem. Idziemy w dół. Podwójne jętki. Też chyba osiemnaście na ileś tutaj. Taka ramowa, ramowa belka chyba dwadzieścia cztery na, na osiemnaście czy na dwadzieścia. Tu jest taki dodatkowy szczyt, to jest taki skośna, koszowa belka. Też jest gruba dwadzieścia i coś, cztery na szesnaście. W tą stronę jest to samo. Tak to jest zrobione. Jedna jętka, druga jętka. Tam było to połączone, tu nie jest. Gruba belka ramowa. Szczyty zazbrojone. Nie chodzi o to. Może pokażę dół, bo tutaj ja się na tym w ogóle nie znam. Trochę się tam znam, trochę. No nie znam się. Że dół jak to wygląda. No to jakieś alarmy zakładane są. No jest tak. Tam jest właśnie ta skos. Tu jest ta, ten kozioł dwadzieścia na osiem. Murłata też gruba, chyba szesnaście albo osiemnaście na osiemnaście. szesnaście na szesnaście na pewno. Bo zaś takie tam witki wystają na zewnątrz. Jak to wygląda? Choć już grube wystaje na zewnątrz. Boki ściany, nie wiem, czy to kolankowe, czy to kiedyś na trępel mówili, nie wiem. Co metr przykręconą śrubą F szesnaście na gruby papier. Podwójne jętki. Co tu jeszcze jest? To jest podparte tutaj. O.
Jest profil grubościenny, wiem, taki jakiś tam z grubą ścianką. Owinięty jest pianką i potem siatką i klejem, żebym nie pracował. To chyba ósemka grubościenna profila, co podpiera w kilku miejscach tutaj, akurat w ściankach, co podpiera tę tą ramę.